Po wystąpieniu szefa Fed Jeromea Powella rynek kryptowalut zanotował gwałtowne spadki. Inwestorzy zareagowali nerwowo, gdy Powell zasugerował, że grudniowa obniżka stóp procentowych nie jest przesądzona ze względu na spadek zatrudnienia oraz, jak to ujął, ochłodzenie na rynku pracy. Jego obawy nie są bezpodstawne. Ostatnie informacje z amerykańskiego rynku pracy nie napawają optymizmem. Kolejni giganci ogłaszają masowe zwolnienia. U P S planuje redukcję trzydziestu czterech tysięcy etatów. Amazon zwalnia trzydzieści tysięcy pracowników, a Intel i Chevron ograniczają zatrudnienie nawet od piętnastu do dwudziestu procent. W sumie od początku roku ponad cztery tysiące firm w U S A zapowiedziało cięcia. To największa fala zwolnień od czasów pandemii. Wielu analityków ostrzega, że w przyszłym roku amerykańska gospodarka może wpaść w recesję, wskazując na rosnące ryzyko spowolnienia i utrzymującą się inflację. Odmiennego zdania jest znany publicysta finansowy Jim Cramer, który zapytany o możliwość recesji stanowczo zaprzeczył.
Recession next year or no?
No, you kidding me?
Warto dodać, że Cramer słynie z nietrafionych prognoz rynkowych, co sprawia, że jego optymizm nie wszystkich przekonuje. Na codzienne wiadomości ze świata kryptowalut zapraszam na stronę oto krypto kropka p l. Dziękuję wszystkim za subskrybowanie kanału zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam.